Prezydent R P Andrzej Duda w swoim przesłaniu skierowanym do uczestników kongresu powiedział, że polska gospodarka może znacznie szybciej się rozwijać, ale żeby tak się stało, należy zlikwidować biurokratyczne ograniczenia, które dławią dziś polską przedsiębiorczość. Kongres zainaugurowała debata plenarna pod tytułem Jak zrzucić gorset i poprawić pozycję polskiej gospodarki. Andrzej Malinowski, prezydent Pracodawców R P, przedstawił położenie przedsiębiorców zmuszonych do poświęcania wielu godzin dziennie na śledzenie częstych i poważnych zmian w prawie.
dwadzieścia osiem tysięcy. To taka, proszę Państwa, magiczna dla polskich przedsiębiorców liczba. Na tylu stronach maszynopisu trzeba zapisać przepisy powstałe w Polsce tylko w dwa tysiące piętnastym roku. To około jednej szóstej całej Encyklopedii Britannica. Posługuję się tu wydaniem z dwa tysiące czwartego roku.
Minister rozwoju Mateusz Morawiecki w swoim przemówieniu zwrócił uwagę, że należy dążyć do zbudowania w poszczególnych ministerstwach kluczowych dla danego obszaru gospodarki jak najlepszej platformy analizy zaproponowanych rozwiązań.
Tylko wtedy u samego źródła powstawania biurokracji będziemy w stanie wypracować odpowiednie mechanizmy, żeby tej biurokracji było mniej, żeby ona była przyjazna, żeby była tylko ta, która służy społeczeństwu, służy pracownikom, ale pra-, służy również pracodawcom jednocześnie. Ta triada pracownicy, pracodawcy i mm, administracja publiczna nie powinna być ze sobą w, em, w konflikcie, w zwarciu. Powinniśmy, i to jest mój apel do Państwa i ogromna, gorąca prośba, wypracować mechanizmy jak najbardziej efektywnego znajdywania wspólnego mianownika dla dobra naszej gospodarki i dla naszej przyszłości.
Andrzej Malinowski zaznaczył, że P K G nie jest tylko po to, aby rozmawiać o problemach z biurokratyzmem, ale przede wszystkim, aby wypracować konkretne rozwiązania.
Organizujemy ten kongres właśnie na początku, y, właśnie, y, kadencji nowego rządu i nowych władz, żeby ich po prostu ostrzec, że zdecydowanie polska gospodarka ma bardzo duże rezerwy, które mogłaby wykorzystać, gdyby nie była tłamszona przez różnego rodzaju bzdurne przepisy, które utrudniają nam normalne życie. Polski przedsiębiorca ma przede wszystkim produkować, y, stwarzać warunki do, y, świadczenia usług, zastanawiać się, jak się zachować na rynku, jak konkurować, a nie siedzieć w gąszczu papierów, bardzo często niezrozumiałych i sprzecznych ze sobą.
Jednym z owoców kongresu będzie Biała Księga, zapis rekomendacji i uwag dotyczących ograniczenia biurokratyzmu, która zostanie przekazana rządzącym.
Polska gospodarka jest zrównoważona i ma przyzwoite tempo wzrostu i chodzi o to, żeby to utrzymać, czyli nie podejmować działań, które mogłyby pogorszyć dobrą sytuację, a jednocześnie w tej dobrej sytuacji podjąć wyzwania długofalowe. No musimy odpowiedzieć na pytanie, jak się ma polska gospodarka w przyszłości rozwijać, nie mając takich zasobów pracy, jakie mieliśmy dotychczas. Musimy odpowiedzieć na pytanie, jak się ma polska gospodarka rozwijać, jeżeli nie chcemy, by w dalszym ciągu rozwijała się przez zadłużanie zagraniczne, czyli musi być więcej oszczędności. Pytanie o to, jakie mają być zachęty do oszczędności i w jaki sposób oszczędności powinny przekładać się na inwestycje, zwłaszcza inwestycje przedsiębiorstw. To są takie podstawowe pytania, na które trzeba znaleźć praktyczne odpowiedzi, aby stworzyć dłuższą, korzystną perspektywę dla naszego dalszego rozwoju.
W dziewięciu panelach dyskusyjnych, które odbywały się równocześnie w kilku aulach Politechniki Warszawskiej, wzięli udział przedstawiciele obecnego rządu. Rozmowy natomiast dotyczyły stanowienia prawa, problemów rynku pracy, zamówień publicznych, potencjału innowacji oraz rynku finansowego w Polsce, gdzie biurokratyzm jest szczególnie istotną kwestią.
Zarówno nadmiar, jak i niedobór regulacji w obszarze rynku finansowego ma bardzo negatywne konsekwencje. Nadmiar regulacji podraża działalność sektora finansowego i przez to, jeżeli coś jest droższe, to jest mniej także rentowne, ale także i mniej służy gospodarce. Z drugiej strony, jeżeli mamy niedomiar regulacji, pewnego rodzaju taką nadmierną swobodę regulacyjną, to wówczas ten sektor zbyt mocno jest skorelowany z cyklami koniunkturalnymi, czyli ma w okresach koniunktury spektakularne wzloty, ale mogą temu towarzyszyć później w okresach kolejnych zaburzenia albo dosyć duże perturbacje. Otóż rolą państwa jest zabezpieczenie stabilności sektora finansowego przez tak zwany bilans adekwatnej regulacji.
Polski Kongres Gospodarczy to forum wymiany myśli, idei i doświadczeń. Odpowiada na wyzwania, jakie stoją przed polską gospodarką. Poprzednie edycje Energia Polskiej Gospodarki oraz Nauka dla Biznesu, Biznes dla Nauki zaowocowały rekomendacjami, które diagnozowały problemy i formułowały programy naprawcze. Tym razem przyszedł czas na to, by podyskutować o biurokratyzmie, który najbardziej dławi potencjał, jaki drzemie w polskiej gospodarce.